Nazywam się Dominik Kwapisz. Chciałem opowiedzieć swoją historyjkę o, o prześladowaniach, o ostatnich ośmiu latach w sumie prześladowań. Dużo osób, znaczy dużo, kilka osób widziało moje wpisy na wykopie. Na, na wykop w sumie wrzucałem tego najwięcej. Masa osób, <laughs> z tych osób wzięła mnie za schizola oczywiście, bo nie podawałem na przykład nazwisk swoich prześladowców i tego typu rzeczy, tak no nie konkretnie, nie pisałem oni, nie pisałem konkretnie kto, co, jak, tylko często pisałem właśnie oni, prześladowcy albo spermiarze, <laughs> tego typu rzeczy. I przez to masa ludzi, no wzięła mnie za jakiegoś tam czuba, nie? No, to, to, to akurat mnie nie zdziwiło, bo też, też bym to tak odebrał, nie? Że, że nie jest to zbyt wiarygodne, jeśli ktoś cię prześladuje, a na przykład nie podajesz nazwisk i imion tych osób. I stwierdziłem, że dzisiaj to zrobię, bo to jest chyba jedyne, czego ci ludzie się obawiają. Nie robię im tego na złość, ani w tym stylu, tylko robię to dlatego, że oni po prostu planują mnie zabić i moją matkę, żeby było śmieszniej. I to na serio, nie? To już trwa osiem lat. E, O, fajnie, cztery osoby wbiły, to bardzo dużo, bardzo się cieszę z tego powodu. E, Będę się denerwował. E, Ogólnie przez ten ostatni okres e, bardzo mało mówię i mówię kiepsko. Ostatnio nagrywałem streama po angielsku, co było widać, że właśnie kiepsko mówię, <laughs> bo nie mam do kogo gęby otworzyć, a nieużywany mięsień po prostu zanika. Nawet, nawet umiejętność mówienia po prostu. Więc y, myślę, że będzie dość długo, ale będą też momenty zabawne. Dobra, tak myślę, że chyba przejdę do ten. Nie mam skryptu napisanego, mam jakieś tam parę notatek z tego wszystkiego. Dosłownie książkę zacząłem o tym pisać, bo było tego tak dużo, że po prostu ciężko mi było to spamiętać i zacząłem po prostu pisać notatki i tego się nazbierało w pytę, ale są no, dość takie ten nieposegregowane, nie, no nie ten, nie po, nie po, o, może tak powiedziemy.
Może tak będzie lepiej. No więc przejdę w sumie do konkretów i zacznę od początku, jak to się zac- jak to się zaczęło i co się działo po kolei i tak dalej. I dzisiaj będę mówił kto, co, jak, dlatego że ci ludzie po prostu, właśnie tak jak wspomniałem wcześniej, planują mnie zabić po prostu. <laughs> Jakkolwiek to niewiarygodnie brzmi. No, no, no chyba i zacznę od początku. Wszystko się zaczęło w dwa tysiące szesnastym, jak dobrze pamiętam. Zaczęło się od catfisha, czyli od y, takiego, wiesz, y, wyłudzenia zdjęć. Ogólnie ta, ta, ta nazwa catfish i o tym zjawisku zrobiło się chyba głośno w Stanach, z tego co pamiętam, po tym jak jakaś szesnastoletnia dziewczyna się powiesiła, bo ktoś tam jej zdjęcia, bo ten nagie zdobył i to porozsyłał i ona się udyndała, nie? W moim przypadku było podobnie, miałem, założyłem sobie konto na jakimś tam portalu randkowym, no i wiadomo, tam ludzie zakładają sobie te konta, tam szukają albo miłości, albo wiadomo czego, albo tam chcą sobie z kimś wyjść, pogadać, cokolwiek. No i z kimś tam pisałem i ta osoba y, dziabnęła te moje zdjęcia, wysłałem swoje zdjęcia, swojego przyrodzenia <laughs> i nie tylko. I y, od tego się w sumie zaczęło, nie? Na początku po prostu y, mieli po prostu moje zdjęcia i to, to był początek. I się później się okazało, że tego catfisha zrobił mój były kolega. <laughs> To, to było też dla mnie potem komiczne. E, I na początku to wyglądało tak, że ci ludzie mieli tylko moje zdjęcia, to nagie zdjęcia po prostu. E, I pewnego dnia zobaczyłem, że jacyś ludzie zbierają mi się po prostu pod chatą, pod oknem i stoją tam i coś tam pitolą tam sobie i tak dalej, ten, ale tam nic się nie działo, nie? No i na początku to tak wyglądało przez pierwsze parę dni, że po prostu się jacyś ludzie, dziwni ludzie zbierali po prostu pod moim oknem, stali i no i coś tam sobie tam gadali, nie? No i ja już wiedziałem, o co chodzi, że to są ci ludzie, którzy, któryś z nich właśnie zrobił mi tego catfisha i e, że mają te moje zdjęcia nagie, nie? No i na początku to było tak, że właśnie te pierwsze parę dni sobie postali, postali, a potem, pier- potem przyszła jakaś noc yy, i się zaczęło robienie tak zwanej jazdy. To jest, jazda to jest coś takiego jak yy, yy, gość, który wykorzystywał dzieci, wjeżdża do więzienia, to inni więźniowie się o tym oczywiście dowiadują i krzyczą tam z okien, żeby on się tam yy, skończył tam ze sobą i tak dalej, nie? I <laughs> na początku tak wyglądało, że, że nagle po prostu w nocy stanęła mi grupa tam, no to były różne grupy, po dziesięć, dwadzieścia, nawet trzydzieści osób i stali mi pod oknem i darli mordę, żebym się, żebym się, wiecie, udyndał, nie?
I <laughs> to wyglądało tak przez praktycznie pięć lat, <laughs> że oni przychodzili praktycznie dzień w dzień od czwartku do wtorku. W środę sobie robili chyba przerwę, żeby odespać. Stali całe noce i darli mordę, żebym, że, no właśnie, żebym ja ze sobą skończył, żeby, że oni zrobią krzywdę mojej rodzinie, że zabiją na przykład tam moją matkę, że siostrę, dzieci tam moich sióstr i tak dalej, wygrażali właśnie, wymieniali wszystkich tam członków mojej rodziny. I na początku to w sumie wyglądało przez pierwsze pięć lat tak, że no, po prostu tam podżeganie do samobójstwa, tak, to się tak chyba profesjonalnie nazywa. No i na początku to wyglądało chyba tylko tak i, był, i, roz, i stali i rozsyłali po całym mieście moje zdjęcia, nie? Po całej Piłe, ja jestem z Piły, to jest północna, małe miasto w północnej Wielkopolsce. E, Nie wiem, niecałe chyba osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców, nie jest to duże miasto, więc dość szybko to się rozeszło. No i trafiało to tam na różnych ludzi, a ludzie jak to ludzie, nikt nie chce uchodzić za tego złego czy coś takiego, więc każdy potrzebował jakiegoś coś w rodzaju moralnego dupochronu, jakiejś, oni na to mówią wymówka, ja na to mówię narrację, bo to były narracje takie tworzone na mój temat, które miały usprawiedliwiać to, że ja zasługuję na te prześladowania, na to wszystko, co mnie tam spotkało i co mnie spotka później. No i było tego, tych narracji były y, tysiące, nawet nie setki, tylko tysiące. Y, na początku oni próbowali się czegoś dowiadywać o mnie i te narracje były oparte na jakichś tam jeszcze półprawdach. Próbowali mnie stalkować na necie, coś takiego, ale ja tam nie korzystam za bardzo z mediów społecznościowych, wolę te stare, klasyczne, czyli gry M M O. <laughs> Nie lubię tam Facebooków i tak dalej. Miałem Facebooka w dwa tysiące siedemnastym, wtedy Facebook nie miał nawet polskiego interfejsu. Mało kto go miał, więc go usunąłem po prostu. A rok później przetłumaczyli interfejs na wiele języków. Facebook poszedł worldwide, tam na cały świat. Zrobił się international i ten. I w, ja już wtedy tego Facebooka nie miałem, już go nie zakładałem, nawet miałem to gdzieś, nie? Tak samo z Twitterem, to nie, no nie interesują mnie to za bardzo media społecznościowe, nie? No i oni właśnie wykorzystywali te media do rozsyłania moich zdjęć. I na początku to właśnie wyglądało tak, że rozsyłali te zdjęcia i ludziom w jakieś tam wymówki, właśnie te, te narracje, dlaczego oni to robią, wymyślali. Na początku, tak jak mówiłem, one były oparte na jakichś tam półprawdach coś. Potem jednak przeszli do po prostu ściemniania takiego już chamskiego. Po prostu jeden drugiego jak nie mógł przekonać do jakiejś narracji, To po prostu jak już mu nerwy puszczały, to po prostu mówił kłam, kłam, po prostu kłam. Po co tam się męczyć, nie? No i tak to w sumie na początku wyglądało. I na początku rozsyłali moje zdjęcia, moje nagie zdjęcia, między innymi mojego przyrodzenia i, <laughs> i tak dalej, dorosłym osobom, ale potem zauważyłem, że schodzą w dół z wiekiem, że coraz młodszym ludziom rozsyłają te moje zdjęcia. Czasami bywały takie zabawne sytuacje, że na przykład ja miałem tam z trzydzieści lat, miała mnie grupka chłopaków, którzy mieli po lat dziewiętnaście i tam mówili, no to, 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 to ten, ten, nie, homoś. <laughs> Wiadomo, jakiego słowa chcę użyć. Normalnie też tego słowa używam. I na przykład mijali mnie i właśnie ten, jeden mówił, o to ten, to ten, nie? I czasami zdarzało się nawet, że ludzie rzucali mi komplementy, mówi, że o, jak na homosia to ma nawet fajną dupę, nie? <laughs> Coś w tym stylu, to było dla mnie bekowe wpyte. <laughs> Ale ten, ludzie to odbierają inaczej, że ja jestem o to bardzo, bardzo zły, nie? Tam chcę się zemścić, zabić ich i dzieci, wszystkich tam, nie? Tam czubka ze mnie robią takiego tam, że szok. No i na początku, tak jak mówię, to polegało na staniu pod moim oknem dzień w dzień, całe noce, całe noce stali, tłukli se butelki, te tulipanki śmieszne robili i darli ryja, że no chodź, no chodź, tam i na wszystkie roz, y, przypadki osoby tam roz, rozwalimy cię i tak dalej. I tak to na początku wyglądało w sumie przez pięć lat. Y, niewiele się zmieniało z mojej perspektywy. Y, dla nich to było codzienne wymyślanie, znaczy może nie codzienne. Te narracje były tak, że trzeba było ludzi czymś karmić. Takie coś jak paliwo smoleńskie na przykład, czy coś takiego, że musisz dorzucać do pieca, żeby ludzi grzać. I to, to, ten, to, to było dla mnie dosyć ten zabawne. I ja te narracje sobie ten notowałem, te takie najśmieszniejsze, na przykład y, y, bardzo ich interesowały moje poglądy polityczne, y, kim, kim ja jestem, co, co ja robię, jakie tam zainteresowania mam, tam dzikie węże. No i po czasie oni się skumali, że roz, rozesłali, że, że powoli zaczynają trochę przeginać pałę i, i może być z tego problem dla nich. I zaczęli się po prostu obawiać konsekwencji, nie? Że co będzie, jak ja pójdę na policję, nie? No i tam doszli do wniosku, że ja nie pójdę na policję, bo tutaj mam właśnie zapisane, bo ja, to jest cytat, że on jest prawilny. Ja tak mówię, co to znaczy w ogóle? <laughs> Ale chyba, chyba właśnie o to chodzi, że ten, że nie poszedłem na policję z tym, nie? No i nie, nie zamierzałem z tym iść na policję, bo, bo i po co, nie? No, to, to rozsyłają moje zdjęcia i co, co ja na to mogę, nie? Tak naprawdę, co pójdę na policję i co oni odróbki dostaną, czy co? A poza tym do, doszłaby do tego narracja, że jestem, że jestem konfidentem i tak dalej i tylko by to pogorszyło moją sytuację, nie? Być może by tak nie było, nie wiem. Nie wiem, bo nie próbowałem, nie, nie poszedłem na pały z tym.
O policji też będzie i dlaczego ten na wykopie na przykład ludzie się śmiali, dlaczego ja ciągle piszę o policji, że policja ten chce mnie, <laughs> się, się mnie pozbyć i tak dalej. Zaraz, zaraz o tym będę mówił też, o policji, o pilskiej policji, o tych wielkich bohaterach, spermiarzach. <laughs> Zaraz też do tego przejdę. I generalnie jak zaczęli się obawiać konsekwencji, to szukali sposobów właśnie jak, jak jakoś ten, zniwelować ryzyko. No i zrobili to poprzez ten sposób, że wciągali jak największą ilość ludzi w to. Żeby jak najwięcej ludzi w to wciągnąć, no to wtedy się nikt tam na komendzie nie, nie rozwali, ani nic w tym stylu, ani nikt nie będzie zeznawał przeciwko nim, bo oni się właśnie bali policji i sądów wtedy. Ja to tam miałem w dupie. No i oni się obawiali tych policji i sądów, że tam się ten, że ja z tym pójdę na ten, na psy i, i że będą ludzie, którzy będą zeznawać przeciwko nim. Na przykład, na przykład moi sąsiedzi czy coś, moi sąsiedzi to wszystko, wiecie, słyszeli od ośmiu, ośmiu lat ten, mają niezły, na początku to pewnie ich to jeszcze przerażało, ale potem, potem już nie, bo oni po prostu przyszli do moich sąsiadów z wyciągniętą rączką, uśmiechnięci, ale z tyłu mieli, wiecie, tęgą pałę.